Dzisiaj zajmiemy się tematem, który interesuje wielu chrześcijan – tatuażami. Co naprawdę Biblia mówi o tej formie sztuki? Zbadajmy Pismo Święte i zobaczmy, czego nas uczą na temat tatuaży, biorąc pod uwagę różne opinie i zastanawiając się, w jaki sposób nasza wiara może kierować naszymi decyzjami w ich sprawie. Tatuaże mają długą historię debat i opinii, szczególnie w społeczności chrześcijańskiej. Od związku z praktykami pogańskimi po akceptację jako osobistej formy ekspresji, tatuaże zawsze były tematem zainteresowania i kontrowersji. Ale zamiast po prostu dyskutować, czy są one dozwolone, czy nie, przyjrzyjmy się bliżej, co one oznaczają w kontekście naszych relacji z Bogiem i innymi. W jaki sposób tatuaże mogą odzwierciedlać naszą wiarę i tożsamość jako naśladowców Chrystusa? W przeszłości tatuaże były postrzegane jako oznaka doświadczeń gangów lub więzień. Dziś pojawiają się u matek z przedmieść, nastolatków, gwiazd muzyki pop, a nawet przywódców religijnych. Według Wall Street Journal prawie połowa milenialsów przyznaje się do posiadania co najmniej jednego tatuażu. To, co kiedyś było postrzegane jako symbol buntu, stało się obecnie ciekawym i powszechnym tematem, nawet dla pastorów z wytatuowanymi ramionami. Co więc Biblia ma nam do powiedzenia na ten temat? Przekonajmy się razem. Porozmawiajmy o tatuażach i tym, co mówi na ten temat Biblia. W Starym Testamencie, będącym częścią Biblii, Bóg dał ludowi Izraela wiele zasad. Mojżesz, który był ważnym przywódcą, napisał około 613 praw, a niektóre z nich znajdują się w księdze zwanej Kapłańska. W Księdze Kapłańskiej godzina 19:28 Bóg mówi, aby nie robić tatuaży na ciele. Zabrania tego, gdyż w tamtych czasach tatuażami służyło oddawanie czci zmarłym, czego Bóg nie chce. Ale wiesz co jeszcze? W tym samym rozdziale Bóg prosi również, aby nie obcinać końcówek brody. Ponadto istnieją inne prawa, których my, chrześcijanie, już nie przestrzegamy, takie jak niejedzenie wieprzowiny czy nienoszenie ubrań wykonanych z innych materiałów. Księga Kapłańska 11:7. Wiele z tych praw dotyczyło narodu izraelskiego i obecnie nie mają do nas bezpośredniego zastosowania. Skąd więc mamy wiedzieć, jakich praw należy przestrzegać? Aby zrozumieć Biblię i zastosować jej nauki w swoim życiu, posługujemy się procesem zwanym hermeneutyką. Interpretowanie Pisma Świętego jest sztuką i nauką.
Dr Ken Gore, profesor nauk biblijnych, wyjaśnia, że Biblia została napisana, aby nas uczyć, a nie tylko dla konkretnych ludzi z przeszłości. Autorzy Biblii pod natchnieniem Boga pisali przesłania, które przetrwały długo. I nawet jeśli nie są już przestrzegane niektóre prawa, najważniejsze jest utrzymanie zasad i nauk o miłości i wierności Bogu, które pomagają nam dzisiaj dobrze żyć. Kiedy czytamy Biblię, bardzo ważne jest zrozumienie, co Bóg naprawdę miał na myśli i kontekst, w jakim te słowa zostały zapisane. Na przykład, kiedy czytamy list do Filipian godzina 4:13, gdzie jest napisane: Wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia, w Chrystusie. Nie oznacza to, że możemy wszystko tylko dlatego, że tego chcemy. Bóg jest bardzo potężny i mógłby mi nawet pomóc pokonać w meczu koszykówki tak sławnego gracza, jak LeBron James, ale nie to jest główną myślą tego wersetu. Przesłanie jest takie, że Bóg daje nam siłę do stawiania czoła wyzwaniom i trudnościom życiowym, a nie do spełniania jakichkolwiek pragnień. Na przykład Księga Kapłańska została spisana dla ludu Izraela wkrótce po jego wyzwoleniu z Egiptu. Bóg dał im prawa, które pomogły im żyć zgodnie z Jego pragnieniem i odejść od pogańskich praktyk. Niektóre z tych praw, jak na przykład niemieszanie tkanin czy przestrzeganie specjalnej diety, dziś nas nie dotyczą. Wielu chrześcijan nie przestrzega zasad Starego Testamentu, ale to nie znaczy, że powinniśmy ignorować wszystko, co tam jest. W Nowym Testamencie są zmiany w zasadach. Na przykład w Ewangelii Marka godzina 7:19 Jezus mówi, że wszelka żywność jest czysta, co oznacza, że stare prawa dotyczące żywności już nie obowiązują. Ale nadal istnieją ważne zasady, których należy przestrzegać. Jezus mówił o niecudzołóstwie, a nawet nauczał, że pożądliwe patrzenie na kogoś jest tak samo złe, jak cudzołóstwo. Mateusz 5, 27-29. Dlatego ważne jest, aby zrozumieć, co Bóg powiedział i jak odnosi się to do naszego dzisiejszego życia. Uważne studiowanie Biblii pomaga nam przestrzegać właściwych zasad i żyć zgodnie z tym, czego Bóg dla nas chce. W Starym Testamencie Bóg dał kilka wskazówek ludowi Izraela. Jedna z tych instrukcji, którą można znaleźć w Księdze Kapłańskiej godzina 19:28, dotyczy nierobienia tatuaży. Ale dlaczego Bóg o to prosił?
W czasie, gdy pisano te słowa, lud wokół Izraelitów miał zwyczaje i rytuały, które Bóg uważał za złe. Wiele z tych praktyk obejmowało tatuaże w ramach oddawania czci innym bogom lub ku czci zmarłych. Bóg chciał uchronić Izraelitów przed tymi zwyczajami i sprawić, by różnili się od innych narodów. Dziś nasze społeczeństwo jest inne i wiele osób wykonuje tatuaże z różnych powodów, które nie mają nic wspólnego z tymi starożytnymi praktykami. Dlatego ważne jest, aby zastanowić się, czy tatuaże, które chcemy teraz zrobić, są powiązane z czymś, co jest sprzeczne z tym, czego naucza Bóg. Według Biblii nasze ciała są jak świątynie Ducha Świętego. 1 Koryntian godzina 6:19. Musimy więc zastanowić się, czy tatuaże, które chcemy zrobić, wyrażają szacunek dla naszego ciała i nauk Boga. Słowo tatuaż w Biblii nie jest całkowicie jasne w języku hebrajskim. Niektóre tłumaczenia używają tego słowa do opisania zakazu. Ale najważniejsze jest, aby zastanowić się, czy dzisiejsze wykonanie tatuażu jest zgodne z szacunkiem i świętością, jakich pragnie dla nas Bóg. Kiedy mówimy o tym, co Biblia mówi na temat tatuaży, jest kilka ważnych rzeczy, o których warto wiedzieć. Hebrajskie słowo użyte w Biblii na określenie tatuaży jest nieco mylące. Może oznaczać nacięcie lub znak. Niektórzy uczeni uważają, że odnosi się to do każdego rodzaju znaku, nawet tymczasowego, takiego jak tatuaże, które z czasem blakną. Jednak większość uczonych uważa, że słowo to odnosi się do tworzenia trwałych śladów na skórze, takich jak tatuaże. W czasach pisania Biblii tatuaże wykonywano w sposób mogący powodować infekcje i problemy zdrowotne. Ale głównym powodem, dla którego Bóg nakazał Izraelitom, aby nie robili sobie tatuaży, nie były tylko względy zdrowotne. Bóg chciał, aby Izraelici wyróżniali się spośród innych otaczających ich kultur. Wielu sąsiadów Izraelitów miało tatuaże w ramach oddawania czci pogańskim bogom lub rytuałów żałobnych. Bóg dał te prawa, aby pomóc Izraelitom nie mieszać się z tymi praktykami i zdystansować się od zwyczajów, których nauczyli się w Egipcie.
Niektórzy starożytni uczeni uważali, że zakaz tatuaży ma związek z szacunkiem dla Bożego stworzenia i zachowaniem naszych ciał takimi, jakimi je stworzył. Inni uważają, że głównym powodem była chęć uniemożliwienia Izraelitom angażowania się w kult pogański. W tamtych czasach tatuaże wykonywano w sposób mogący być szkodliwy dla zdrowia. Dlatego Bóg chciał chronić swój lud i trzymać go z daleka od praktyk, które nie były dla niego dobre. W ten sposób zakaz pomógł Izraelitom zachować odrębność i wierność jego naukom. W starożytności w Egipcie używano tatuaży do oznaczania niewolników. Kiedy Bóg uwolnił Izraelitów z niewoli w Egipcie, chciał, aby nigdy więcej nie czuli się niewolnikami. Co więcej, niektórzy rabini odkryli później, że tatuaże były powiązane z niewłaściwym kultem innych bogów i praktykami pogaństwa. Niektórzy uczeni, na przykład James Smith, uważają, że tatuaże były związane z kultem pogańskich bogów. Inni, jak Robert Jameson, uważają, że tatuaże są oznaką wyobcowania od Boga. Dlatego Księga Kapłańska w Biblii zabrania tatuaży związanych z tymi zwyczajami. W dzisiejszych czasach tatuaże nie mają już takiego samego związku z kultem innych bogów czy niewolnictwem. Dlatego niektórzy uważają, że główną zasadą tego przykazania jest unikanie złych praktyk, a nie same tatuaże. Zanim zdecydujesz się na tatuaż, ważne jest, aby pomyśleć także o innych rzeczach. Niektórzy chrześcijanie uważają, że znak bestii wspomniany w objawieniu 13, 16-18 może być tatuażem, ale w objawieniu 14, 1 jest napisane, że 144 tysiące odkupionych ma imię Boże wypisane na czołach. Może się to wydawać, że nawet sprawiedliwi mieliby znamiona na czole, ale Apokalipsa Święta Jana jest księgą pełną symboli i metafor, więc nie jest pewne, czy Jan mówił o rzeczywistych tatuażach. Jeśli zastanawiamy się nad zrobieniem sobie tatuażu, ważne jest, aby pamiętać o kilku rzeczach, których uczy nas Biblia. Po pierwsze, chociaż Biblia mówi o znakach i tatuażach w Księdze Objawienia, nie musimy się martwić tatuowaniem liczb takich jak 666, ponieważ może to prowadzić do zamieszania. Naprawdę liczy się to, co Biblia mówi o naszych ciałach.
W jeden liście do Koryntian 6, 19-20 apostoł Paweł przypomina nam, że nasze ciała są świątyniami Ducha Świętego, którego dał nam Bóg. Mówi nam, że powinniśmy dbać o swoje ciała i czcić nimi Boga. Paweł mówił głównie o tym, jak powinniśmy żyć w czysty sposób, ale zasada ta może odnosić się również do innych rzeczy, na przykład tatuaży. Jeśli zdecydujemy się na tatuaż, ważne jest, aby wybrać coś, co podoba się Bogu i Go wysławia. Oznacza to, że musimy dokładnie przemyśleć przed wykonaniem tatuażu, aby upewnić się, że nie jest to sprzeczne z Bożymi zasadami. W Księdze Izajasza 49, 16 Bóg mówi: Oto wyryłem Cię na dłoniach moich. Jest to symboliczny sposób pokazania, że Bogu bardzo się o nas troszczy. Pomoże nam to zrozumieć, że tatuaże, jako znaczniki kulturowe, mogą być postrzegane w różny sposób. W niektórych kulturach, na przykład w Tanzanii, ludzie mogą mieć różne opinie na temat tatuaży. Na przykład w niektórych kulturach posiadanie tatuaży przez chrześcijańskiego przywódcę może być postrzegane jako coś bardzo złego, nawet bardziej niż cudzołóstwo. To pokazuje, że w zależności od kultury tatuaże mogą mieć różne znaczenia. Czasami niektóre rzeczy, takie jak tatuaże, mogą mieć różne znaczenia w różnych miejscach i kulturach. W niektórych kulturach tatuaże można powiązać ze złymi rzeczami, takimi jak czary i złe duchy. Może to spowodować, że ludzie będą postrzegać te tatuaże w negatywnym świetle. Jako chrześcijanie ważne jest, aby zastanowić się, co inni bracia i siostry w naszej wierze myślą o tych praktykach. Jeśli uważają, że tatuaż może sprawić, że będziemy wyglądać mniej chrześcijańsko lub przynieść wstyd Kościołowi, powinniśmy to rozważyć. To nie jest tak, że zasady zmieniają się w zależności od miejsca, ale zawsze musimy dbać o nasze świadectwo i sposób, w jaki reprezentujemy naszą wiarę. Różne kultury mogą potrzebować różnych sposobów postępowania według tych samych zasad biblijnych. Nie ma znaczenia, czy masz znak kulturowy czy etniczny, który nie jest błędny. Ewangelia, czyli dobra nowina, jest dla każdego, czy to Żyda, czy poganina. W Biblii, w liście do Galatów, Paweł pisze do chrześcijan, którzy w ramach swojej wiary starali się przestrzegać wszystkich praw żydowskich. Wyjaśnia, że nie jest to konieczne i że wszyscy jesteśmy równi w Chrystusie Jezusie. Mówi: Nie ma Żyda ani Greka, niewolnika ani wolnego, mężczyzny ani kobiety, bo wszyscy jesteście jedno w Chrystusie Jezusie. Galacjan godzina 3:28. Paweł mówi także w jeden liście do Koryntian 8:9, że w sytuacjach, w których pojawiają się wątpliwości, jak na przykład jedzenie mięsa ofiarowanego pogańskim bogom, powinniśmy pomyśleć o tym, jak może to wpłynąć na innych i naszą wiarę. Kiedy więc myślimy o takich rzeczach jak tatuaże, ważne jest, aby pamiętać o tych zasadach i zawsze brać pod uwagę, w jaki sposób nasze wybory wpływają na nasze świadectwo i naszą wiarę. Kiedy myślimy o zrobieniu sobie tatuażu, ważne jest, aby pamiętać, że w Biblii są pewne rzeczy, które zawsze są złe, niezależnie od kultury. Jednak wykonanie tatuażu nie wydaje się być jedną z tych rzeczy, które są wyraźnie złe. Jeśli jesteś chrześcijaninem i zastanawiasz się nad zrobieniem sobie tatuażu, Biblia uczy nas pewnych rzeczy, które mogą pomóc ci w podjęciu tej decyzji. Po pierwsze, pamiętajcie, że nasze ciała są jak świątynie i powinniśmy traktować je z szacunkiem i troską. 1 Koryntian 6, 19-20. Tatuaże są trwałe i wiele osób później ich żałuje. Ponadto wykonanie tatuażu może wiązać się z ryzykiem dla zdrowia. W przeszłości tatuaże łączono ze złymi rzeczami, takimi jak niewolnictwo, bałwochwalstwo i pogańskie praktyki kultu. Dlatego dziś warto zadbać o to, aby to, co tatuujesz, nie kojarzyło się z takimi skojarzeniami. Jeśli tatuaż jest powiązany z czymś, czego Bóg kazał nam unikać, lub jeśli szkodzi twojemu świadectwu jako chrześcijaninowi, może lepiej go nie robić. Jeśli mieszkasz w miejscu, gdzie tatuaże są nadal postrzegane negatywnie, należy to również wziąć pod uwagę. W jeden liście do Koryntian godzina 8:13 Paweł przypomina nam, abyśmy unikali rzeczy, które mogą powodować problemy dla innych lub powodować podziały. Krótko mówiąc, zanim zdecydujemy się na tatuaż, warto zastanowić się, czy nie gloryfikuje on Boga i nie jest powiązany z czymś, co jest sprzeczne z naukami Chrystusa. Prośba o przewodnictwo Ducha Świętego i rozważenie tego, co mówi wspólnota chrześcijańska, może pomóc Ci w podjęciu mądrej decyzji. W starożytności tatuaże często kojarzono z pogańskimi praktykami i niewolnictwem. Dlatego Stary Testament zabraniał stosowania tych znaków. Ale dziś na Zachodzie tatuaże nie mają już takich skojarzeń. Zatem nam, chrześcijanom, nie jest zabronione wykonywanie tatuażu, o ile jest to coś, co przynosi cześć Bogu. Paweł uczy nas w jeden liście do Koryntian godzina 9:12, że musimy uważać, aby nie stawiać przeszkód dla Ewangelii. Oznacza to, że nawet jeśli możemy mieć tatuaże, musimy rozważyć, czy pomogą one, czy przeszkodzą w naszym przesłaniu miłości i wiary w Chrystusa. Nasza wiara jest żywa i dostosowuje się z biegiem czasu. To, co rozumiemy na temat Biblii, może się zmienić wraz ze zmianą społeczeństwa. Dlatego też, myśląc o zrobieniu tatuażu lub podjęciu jakiejkolwiek ważnej decyzji, powinniśmy się modlić, zastanawiać i szukać przewodnictwa Ducha Świętego. Dzięki rozeznaniu i trosce możemy podejmować decyzje, które będą wyrazem naszej miłości do Boga i naszego zaangażowania w wiarę. Chociaż możemy mieć różne zdanie na temat takich rzeczy jak tatuaże, najważniejsze jest to, abyśmy się kochali i zachowywali jedność w Chrystusie. Naszym celem powinno być budowanie wspólnoty wiary, w której każdy czuje się kochany i szanowany, niezależnie od swoich wyborów i wyglądu. Chcę Was zaprosić na modlitwę. Porozmawiajmy razem z Bogiem. Drogi Ojcze Niebieski, stoimy tu dziś z sercami pełnymi wdzięczności i pokory. Dziękujemy za Twoją miłość, która nas nigdy nie opuszcza, za Twoją łaskę, która nas podtrzymuje i za Twoje światło, które prowadzi nas przez trudne chwile. Prosimy Cię o pomoc, poczujmy Twoją obecność i niech ona da nam pokój i pocieszenie, gdy się modlimy. Napełnij nas swoim Duchem Świętym i pomóż nam zrozumieć Twoją wolę wobec naszego życia. Obyśmy ufali Twojej mądrości i miłości w odpowiedzi na nasze obawy. Panie, poznaj pragnienia naszych serc i pomóż nam stawić czoła wyzwaniom z nadzieją i wiarą. Niech nasze słowa i czyny podobają się Tobie i niech nasze życie ukazuje Twoją miłość i łaskę we wszystkim, co robimy. Wow! Cóż za niesamowita podróż, którą razem odbyliśmy. Pomyśl teraz o wszystkim, o czym rozmawialiśmy i jak to pasuje do Twojej relacji z Bogiem. Dzielenie się naszymi doświadczeniami i strategiami może naprawdę pomóc nam wzrastać i wspierać się nawzajem w naszym chodzeniu z Chrystusem. Pamiętajmy zawsze o chwaleniu Boga we wszystkim, co czynimy. Jeśli ten film był dla Ciebie przydatny i inspirujący, nie zapomnij zasubskrybować kanału.
Dzięki temu nie przegapisz żadnego z naszych kolejnych filmów, które przygotowaliśmy z wielką starannością. Co powiesz na udostępnienie tego filmu znajomym i rodzinie? Polub, jeśli Ci się podobało, i zostaw komentarz, ponieważ pomaga to szerzyć przesłanie nadziei i wiary. Razem możemy oświecić więcej serc i poszerzyć nasze zrozumienie Słowa Bożego. Dziękuję bardzo, że byliście dzisiaj z nami i niech Pan nadal bardzo Wam błogosławi. Do następnego razu.